Nasi dzielni reporterzy dotarli dzisiaj, żeby pokazać wam pracę ratowników na żywo, całkowicie na żywo. Wraz z Bartolem i Bartkiem braliśmy udział w super evencie na serwerze P C D. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, zostawcie łapę, suba, komentarz, wpadnijcie także na G dwa, Instagram, Discord. Wszystkie linki jak zwykle macie w opisie pod filmem. Podjedziemy, może faktycznie uda nam się tę straż pożarną spotkać jeszcze. No to już jadę głównie właśnie po to, żeby może, może spotkać tę straż pożarną. E, sławnie.
No to ten film będziesz jakoś wycinał, tak? Bo to on już trochę trwa.
No, pewnie tak. Może dwa z tego będą nawet filmy.
Nie, coś tu myją chyba, czy nie wiem, co tu się robi. Przebierają się.
Dobra, czekaj, wjeżdżam tam kamerą.
Mm, mm,
O, faktycznie, patrzcie! Jest straż pożarna w tym. Jest, jest wóz straży pożarnej. Proszę państwa, o, se zrobię screenka od razu, że to na P C D jest. Jest Zenix i Shadow X.
No jakiś gostek jest, tak.
<laughs> Jakaś postać, no strażacy są.
No.
Tacy ziomkowie, no.
A te kaski mają takie śmieszne też.
<laughs>
Widać.
Mm.
Kosmiczne, normalnie jak w Helldiversach.
No, pełne wyposażenie.
To prawda. No fajnie, fajnie to wygląda, fajnie to wygląda. Wiecie co? To ja zrobię jeszcze jedną rzecz.
Może być.
Ja polecę szybko kamerą. Ehm, a co jeżeli na komisariacie policyjnym też coś tam jest takiego?
O.
Chociaż tam nie ma gdzie być, dobra, bo policja powinna być na zewnątrz.
W sumie.
No dobra! O!
O!
Oho. Chyba
Palają.
Odpalają chyba.
ruszyłem na akcję.
Czekaj, czekaj, to oglądamy, oglądamy. Patrzymy, co się dzieje.
Tak, jadą.
Może coś się zadzieje.
Jadą, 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 jadą.
Jadą, jadą, świry, jadą. Aha! To... A, pojawił się nowy! Patrzcie, ten wielki się pojawił.
O!
W środku jeszcze. Patrzajcie na to.
To jest skania jakaś. Skania.
Ale
Skaniula.
A popatrzę, popatrzę.
wielgachny.
O.
<laughs> Ale...
Szkoda, że ciemno jest.
Szkoda, że noc jest dokładnie.
Ale światła nie mają światła, co oszczędzają prąd pewnie.
No, pewnie tak. Tro...
A strażak wyszedł, ty.
Trochę, trochę oszczędzają światełka pewnie.
Ej, strażacy wyszli.
Gdzie?
Tutaj jest jeden.
Pewnie, żeby nie robić zamieszania tutaj yy, wyszli. Słuchamy, co się dzieje? Nic się nie dzieje. No ale jestem na awaryjkach, zepsuł mi się samochód, ok?
Aha, spoko, spoko.
A ciemno było zresztą, nie widziałem szczerze linii.
Rozumiem.
<laughs>
Poza tym nie przeszkadzamy w wyjeździe pojazdu, także co nam
No elegancko.
Dokładnie.
zrobią?
O!
Oho.
Nie to. No zepsuło mi się.
No ale wyłącz już te awaryjki.
No ale za-, auto mi się zepsuło, ty.
Akumulator się rozładuje. No zaraz się zepsuje, jak ak- akumulator padnie.
Czekaj.
<laughs> Na pyk będziemy odpalać.
E, klapę trzeba ściągnąć.
Czemu?
No coś tam się dymiło troszeczkę, wiesz? Z tego samochodu.
Aha, kurczę.
No czekajcie, czekajcie,
No nocy.
Ej, puścili nas, ale nas
bo może...
O, otworzyli,
pytają, ty.
Bo może zro-, zrobiliśmy event typu od ten, straż pożarna.
otworzyli. O, ale dobra. Dwie osoby przyjechały.
Dobry wieczór. Może ktoś się zbierze jeszcze pod tym.
Ja to zagadam z nimi. Poczekaj, ja się z nimi zagadam.
Zagadaj, zagadaj. Może otworzą. Czy można zwiedzić straż pożarną?
<laughs> Chłopy, co wbijają przez barierkę.
<laughs>
Po prostu. <laughs> Dobry wieczór, to trochę mu zajęło.
O, bramę otwierają.
O, bramę otworzyli, ty!
Dobra, wjeżdżaj, wjeżdżaj w takim razie. Chyba.
Wjeżdżamy do środka?
No, myślę, że tak.
No dobra. To wjadę do środka.
Poczekaj, ja to, ja to zagaduję, no halo.
Dobrze, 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 gadaj, gadaj, gadaj. Ja tam wjadę.
A to ty jesteś... Mówisz, że jesteś, że jesteś w państwowej, państwowej telewizji. <laughs> Idzie już prowadzić wywiad. No ty jesteś naszym tym, no chodź tutaj.
Dobra. Ja, ja wjeżdżam, wjeżdżam. Parkuję.
<laughs> Rozumiem.
Yy, czy można zwiedzić i pokazać yy, wasz, waszą straż pożarną od środka, od kuchni?
No pytaj.
Czy możemy e, pokazać dla widzów e, straż pożarną od środka?
<laughs>
Czy możemy pokazać dla widzów straż pożarną od środka? Same dobre... O, oczywiście zapraszamy, no i git, ty. No to wchodzimy, wchodzimy.
No i dobra.
Oczywiście zapraszamy, patrz, o.
Ej, ładnie to wygląda, ty.
O, zapalili światło.
Tak, zapalone jest. Eee, pięknie to wygląda, o.
Pełna profeska, gdzie są jakieś ciasteczka? Jakieś ciasteczka.
No, bardzo ładnie to wygląda.
Bo można screena zrobić.
Tak, o, screenek teraz. Cyk, o.
O, kibel.
No i klasa.
Idę do kibla. O! Proszę nie wchodzić, jak to robię.
Czekajcie, muszę...
<laughs> Ja cię kręcę.
Halo, proszę zamykać te drzwi.
Zabieram swoją twarz, żeby pokazać e, te po prostu wozy teraz straży pożarnej.
<laughs>
Czekajcie,
Dobra, zamknęli mnie
Okej.
to tak.
teraz w kiblu. Tak, no otworz.
Mamy tutaj nasze trzy podstawowe pojazdy pożarnicze, okej.
O.
Ktoś wszedł właśnie chyba. O!
Um.
Oho, ale... <laughs> Bartosz zjechał!
<laughs>
Coś, czy ty coś kliknąłeś?
Otworzyłem drzwi i taki dźwięk się y, zrobił.
A. Można wejść z bliska, okej.
<laughs>
Tak to wygląda, dobra. Pięknie wygląda, naprawdę dobrze.
U, można usiąść.
Można usiąść.
Poblokowali wszystkie. No, jako pasażer.
Wsiadłem do środka.
Ej, ja bym w sumie chciał zobaczyć.
Bardzo dobrze.
Ej, może poczekaj. A czy byłaby mo- możliwość przejechania się wami na jakiejś akcji?
O kurczę, ładne. Nie no, Bartek, co, co ty się chcesz zapytać? O nie, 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 no ale to z nimi, to z nimi tylko, ale to na razie nie. To na razie zostaw może to przejechanie się, o. <laughs> Chłopco, chłopco
O, otworzyli garaż.
Od razu.
wymusza.
<laughs> No w ramach telewizji, telewizji, tak?
O, gość ma ten, ale ładny hełm.
<laughs>
Ale ładny hełm. Jakiś nowy model?
O, i butle ma, butle ma. Tlenem.
<laughs> Okej.
Ręcznie robiony.
Ale pachoł. <laughs>
<laughs>
Widać. Piękny.
Tak. No widać.
<laughs> Eee.
Dobra, ty, o.
A to z tych, tych, z tych robo robót drogowych pewnie zawinął.
Tak, tak, zawinął, zawinął. Kurczę, naprawdę dobrze to tutaj wygląda, no. Tu kolega ma nowoczesny. O!
O!
Psiknął, ty!
Gaśnica, ty!
Po! O kurczę, pa! Gaśnicą!
A czemu ona nie psika? Czemu ona... Ej, halo, co się dzieje?
<laughs> Psikają!
Psikają się.
Czemu on w dwie strony psika?
O kurczę.
A nie, bo to dwóch, dobra.
Dobra, y... e, można wejść na
Co jest?
Nie ma.
górę? Dobra, trzeba się spytać, żeby nie było.
Zdjęcia są tutaj z eventów z jakichś poprzednich.
Można. No to let's go.
Można, o! To wchodzimy na górę.
Dobra, ja chcę jeszcze raz zjechać, ja chcę jeszcze raz zjechać.
Pokazać.
A jak zjechać?
Albo Hogaty, chodź ty zje zjechać.
<laughs> Czekaj, czekaj, spokojnie.
Tutaj w te, w te drzwi.
Na początku trzeba oprowadzą nas
Uuu, dyspozytornia!
A, no dobra, oprowadzą
trochę, no.
Patrz, no dokładnie.
nas.
Opro...
A ten psik <laughs> dalej.
<laughs> Dyspozytornia, o.
O i mapki. Oho.
O, ała, ała!
Oho, jakaś akcja. Idziemy, idziemy na akcję, ty.
Akcja, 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 akcja!
Akcja, akcja.
<laughs>
Akcja, zjeżdżamy!
Padłem! Go, go, akcja!
<laughs> Zjeżdżamy!
Ej, mogę to... Ej, może wejść? Dobra, wchodzę.
Tak, wsiadam, wsiadam,
Nie, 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 nie.
Jolo.
wsiadam.
Wsiadamy do nich.
Ja wszedłem. <laughs>
Czekaj.
Lecimy, let's go, akcja!
Dawaj, Hogaty. A nie, nie ma miejsca. Dawaj, tu jest miejsce w ten pierwszy Iveco.
O, chyba koniec akcji.
Nie no, jadą, jadą, niech jadą, niech jadą po prostu na akcję. Już ja im nie będę przeszkadzał.
Ty, przebrali się, przebrali się.
Ej, czekaj, mam przebranie! Wsiadam!
A ja nie mam.
Ja dostałem przebranie!
A ja też mam. Ja też mam, jedziemy!
Jadę z nimi na akcję, co jest?
Ja też jadę, go, let's go!
Dobra.
Załatwiłem wam, załatwiłem wam. Siadajcie, siadajcie.
Ja mam przebranie, ty!
Ja też dostałem. Ale jazda, ty, let's go!
Kurczę. Patrzcie na to, co się dzieje. Widzowie, na akcję jedziemy.
Nie ma za co, chłopaki. Chłopaki, nie ma za co, a potem podziękujecie.
Dobra. Oho.
Ale jazda, ty. A gdzie jest taki au? A ja stoję, a ja stoję w miejscu i...
Patrzcie, i na kamerze, Shift plus P. Akcja ratownicza, akcja gaśnicza będzie.
Ale to głośne jest, ała!
To prawda.
O, to będzie ściszyć chyba to.
Ty, to niezły pożar się odpalił pewnie, jak deszcz pada. Może coś innego.
Może gdzieś w środku.
Może wypadek drogowy po prostu.
Piwnica, piwnica się odpaliła.
Dobra, zmieścił się. Super.
Ja takie chcę popsikać psikawą jeszcze, o.
<laughs>
A ładnie zawieszenie pracuje w tym serwerze
<laughs> Jakby to jest
Tak, tak, tak,
strażackim.
fajne wykorzystywanie, nie?
właśnie widziałem to zawieszenie.
Hmm.
Oho! To też...
Ale dał. <laughs>
Dobra, głośność dałem na, na jedną kreskę teraz.
Co?
Ja mam na jednej kwestii, dalej jest to głośne.
Jest akceptowalne na tej jednej kresce.
A ten za nami to co?
No powiedzmy.
Patrz.
Tego za nami. Jakiś wariat.
Tak, to prawda, to wariat. Ale pokazujemy, proszę państwa. Nasi dzielni reporterzy dotarli dzisiaj, żeby pokazać wam pracę ratowników na żywo, całkowicie na żywo. Ej, ale wiecie co? Przypomina mi się jeden film, że się tak zaczynał, że się ze strażą pożarną pokazywało ich dzień pracy. Ten film nazywał się Rek.
Hm.
Ja
Jechaliśmy do dziwnego budynku,
Kojarzę go.
myślałem, że jakiś inny.
który był o dziwo yy, cały zastrzeżony. I później nie można było z tego budynku wyjść. I okazało się, że w tym budynku są zombie.
Oj, oj, oj.
Więc... Albo opętańcy.
O! Wypadek mamy! Mieliśmy wypadek.
Mam nadzieję, że to nie to. Mam nadzieję, że to nie to.
Ale mamy wypadek, ty.
Na wypadek jedziemy, okej.
Nie, my mamy wypadek.
Że jako straż pożarna?
Ja to zupełnie... Tak.
Za nami był wypadek, się rozwalili o siebie.
Okej.
No, to my. To ja razem ze swoimi znajomkami.
Inne wypadki to nieważne, stary. Jedziemy teraz najlepszy. A za nami policja jedzie chyba. Czy nie?
Nie, druga straż chyba, druga straż.
To Bartek jedzie w tej drugiej straży.
Tak, to ja się.
Tak.
My jedziemy tym dużym.
<laughs> Drugi wypadek właśnie. Właśnie drugi wypadek spowodowałem. Mieliśmy.
Won tym autobusem.
Patrz, ale gdyby nie ten autobus, gdyby nie ten autobus, to w ten, to teraz ta straż by miała problemy z przeciśnięciem się, nie?
To prawda, to prawda.
No.
Ale jedziemy.
No, zjechał. No i klasa.
No i co? I mamy akcja ratownicza jeszcze. Proszę bardzo.
Chłopaki, naprawdę mi musi dziękować. Naprawdę mi musi dziękować.
Ty!
Mówiłem to z czystej...
A ja się spytałem przecież o te...
O kurcze.
O kurcze rzeczy.
A ja się spytałem, czy możemy na akcję pojechać. Ty, co ty sobie wyobrażasz?
Na akcję po prostu ja wsiadłem.
Byłem pierwszy.
<laughs>
<laughs>
Ale ja zapytałem grzecznie, kulturalnie, nie jak od razu.
Aha!
Z butami. <laughs>
Dobra, jedziemy, jedziemy. Żyjemy dalej, poleciał.
Tak.
Ty do Malechowa widzę. Pożar jest!
Tak, ale... O!
Realny?
Pożar, pożar, tak, jest pożar. Pa tu.
Jo!
No to wyciągaj...
Dobra, czekamy, aż się zatrzyma, żeby bezpiecznie wysiąść.
To wyciągaj, to wie, wyciągaj no, fujarkę i jazda, nie?
O, pogoda się ogarnęła nawet. O kurcze pieczone, czekajcie, ja usuwam swoją twarz teraz stąd. Mamy pięknie transmitowaną całą akcję po prostu.
Aha. O, dobra, jest też... <laughs> I ostatni raz wypadek. Super, <laughs> super straż polecam. Dobra.
O, pięknie, pięknie to wygląda.
Wysiadam.
Naprawdę bardzo ładnie to wygląda.
Ty, ale jazda, ty.
O kurczę, jedna straż w drugą zajechała, ty. Co się dzieje? Patrzcie na to. Dobra. Ja wysiadam też, żeby podejść, zobaczyć.
Ale.
A też mam gaśnicę! Let's go, gaszę!
Ej, ja też mam! Let's go!
Gasimy!
Ej, mega fajne, ty!
Gasimy! Gasimy, gasimy! Gasimy, nie śpimy!
Let's go.
O.
Sprawdźcie, czy nikogo nie ma w domu. Najpierw musimy podgasić kawałek.
Policja przyjechała, policja przyjechała. Możesz pokazać, sprawdzić, czy na radarze ci ją wykrywa.
My zostaliśmy dopisani do państwowej, tak, straży.
Strażakami.
<laughs> Chłop co robi?
Dobra.
Ale w sumie szybki awans, jest z telewizji publicznej do strażaków.
<laughs> No gościu, no potrzebowali angażu jakiegoś. Dobrze, dobrze.
<laughs>
Dobrze, czekaj, no wsiadamy do środka w takim razie.
Ale fajne ty, to mi się podoba.
Nice. Ktoś te pachołki musi zabrać jeszcze, ten kto rozkładał.
Mi wszystkie miejsca mi pozajmowali.
Ja nie rozkładałem, ja miałem tylko gaśnicę.
Zdecydowanie.
I dalej mam. Ja mogę w ogóle tym pachołki pozabierać? Znaczy, pozbierać oczywiście.
Wątpię.
Chcesz im kraść pachołki?
A nie mogę chyba.
Mi się wydaje, że osoby, które kładły te pachołki, mogą zgarnąć.
Na pamiątkę. Na pamiątkę jedną, jednego pachoła bym wziął sobie.
Ty, jak tym golfem poleciał.
Gościu, ja tutaj kameruję wszystko od razu. Piękna akcja. Naprawdę dobrze wyszło.
Brawo panowie, jestem dumny, brawo.
Tak, też jestem dumny.
Pięknie.
Udało się. Widzę, tutaj jest trochę graczy w ogóle zebranych.
Pięknie poszło.
Ale to też pożar był, to się w sumie nie dziwię.
Ciekawe dlaczego. Tak.
Bo cała wieś się zleciała.
Pożar! <laughs> No cała wieś to tak, no faktycznie. Przyjechała. No bardzo dobrze poszło, bardzo. Jezu, ten golf jak... O kurczę ty! Ale mu trąbnął. Ładnie, ładnie wyszło. Naprawdę dobrze wyszło, ty.
No.
No powiem tak, trzeba, trzeba chyba częściej na jakieś eventy wbijać.
Całkiem, całkiem.
Bo się dużo dzieje ciekawych rzeczy na tych eventach. Okej. Porzucili roboty drogowe dla tego, dla eventu <laughs> pożar pożarniczego, tak.
Dla pożaru.
Kadra się szybko...
Też może to była planowana część tego eventu, skąd wiesz?
No, kadra się szybko przekwalifikowała.
<laughs>
I wiesz, i wszyscy dołączyli...
Pięć minut, pięć minut byliśmy już gotowi do akcji.
O, rozkopali, nic nie robią! <laughs> Całe miasto rozkopane.
<laughs>
Hmm. To jeszcze może będzie szansa dołączyć do policji.
Jak zawsze.
A jeszcze może będzie szansa dołączenia do policji w przyszłości.
Dziesięciu w pracy, a tylko jeden pracuje.
A ten strażak, powiem ci, tutaj, co z nami jedzie, to nie lepiej. O, o, o.
O, o, co to za jakiś...
<laughs>
A, no to...
Oho, aż tą chmurę dymną zasłon, zasłonną, osłonną wypuścił.
Zaczął psikać jeszcze w samochodzie, no nieźle.
Zwejpował.
Tak.
<laughs>
Co jest?
Tak porządnie. Poleciało nieźle.
No tak to jest, jak płacą za godzinę.
<clears throat>
<laughs> O kurczę. No ciekawie, ciekawie.
Ten za nami to co? Kurde. B M W.
O, a tu co się dzieje? A, bo już na światłach musimy stać, no tak.
No mówię właśnie, nie?
A, to światła, no.
A ten golf to pojechał na czerwonym. A już zniknie.
Zapomniałem w sumie, że faktycznie to już trzeba stać na światłach.
Dobra, zielone.
A już zielony jest.
A ten co?
O, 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 hola, hola.
Halo, aha, halo, pierwszeństwo mamy.
Kolego, kolego. Dobra, trzeba przejazd zrobić. Dobra, ładnie, ładnie, panowie. Co wy znowu tam wejpik w środku, czy o co chodzi?
Tak.
<laughs>
No troszeczkę. No daj nam spokój, bo po dobrej akcji się bawimy, tak?
A my na światłach stoimy, a wyście pojechali sami. Ale jesteście.
No i co z tego?
Masakra.
My nie mamy na to wpływu.
Nie jesteśmy kierowcami, więc wiesz.
No właśnie.
Jesteśmy tylko jako asystenci.
Eee, eee, bardzo ładna akcja. Eee, super, że udało nam się ją nagrać. Eee, co jeszcze możemy im napisać? Skuteczność strażaków pokazana kolejny raz. <laughs>
Dobra, już, dobra, już tak się ten... Już tak się nie podlizuj. <laughs>
<laughs>
Całe Sławno e, to dziś zobaczy.
Ale fajnie było, fajnie, no.
O, ale się wbił tym busem w nas! Zobaczy w wieczornych wiadomościach. No i cyk.
No i zamknęli nam drzwi, no, przed nosem. <laughs> Zamknęli nam drzwi przed nosem i nas, nas, nas nie wpuszczą. Koniec roboty.
<laughs> No i pyk. Może uda się załatwić od władz jakieś dodatkowe dofinansowanie dla straży.
<laughs> Ten już wymyśla.
<laughs>
No oczywiście, oczywiście.
<clears throat> Typowo, typowo.
Kurde, co tutaj robią?
Już pieniądze, kurde. Już, pieniądze, już miastowymi pieniędzmi będzie rządził. Co za chłop. <laughs>
Co? No jako reporterzy pokażemy, jaka była akcja, że strażacy tak naprawdę pokazują ludziom e, swoją pracę od środka, a jednocześnie w razie W potrafią wypełnić też misję, uratować ludzkie życie i nie tylko, też dobytek ludzki.
No tak. A jeżeli policja chciałaby udowodnić, to samo jest fajne, no to wiecie, gdzie mamy, gdzie mamy się zgłaszać, nie?
Także...
Wing wing.
<clears throat> W razie W.
<laughs>
<laughs> W razie W jesteśmy pod telefonem.
Dobra, idziemy jeszcze na górę zobaczyć, bo nie skończyliśmy zwiedzać góry tak naprawdę.
<laughs>
Tutaj była, tu była dyspozytornia, z tego co pamiętam.
Ale chyba jest zamknięte, także...
Tutaj, o, po dobrej akcji strażacy przychodzą właśnie w to miejsce.
Ale ja nie mogę wejść na przykład.
A to co, odebrać jedzenie chcą?
Gdzie jesteście?
Na górze, na górze po prostu.
Która sala? A dobra. Ale cię psiknął.
<laughs>
<laughs> Bartol też dostaje strój strażaka. O,
Tak, tak,
To
kuchnia, pa, do kuchni
widzę.
każdy dostał, każdy dostał.
można wejść, o. A tu niczego nie ma w kuchni akurat, nie?
No.
A, i tu można, tak, wydawać jedzonko, dobra.
Bo tutaj, no, to jest okienko do wydawania.
A co tu? O, jest sala fitness. O! Hantelki. O, tak, tak.
O, ja chcę, ja chcę, ja chcę. Ach, dwadzieścia kilo, ale...
A tu można, o, skoczyć, o! O!
Ale łatwo.
O, o, góra, dół, góra, dół, góra, dół, jak po drabinie.
Raz, dwa, ale pudzian.
<laughs>
Góra, dół.
Ale pudzian, raz, o, dwa, o.
Dobra.
O, jeszcze zmęczyłem, starczy mi.
O, ty, burgir! A, burgir.
O. Ja poproszę po dobrym tym, po dobrej akcji.
Dobra, a tu co jest jeszcze? Otworzyli szatnię też. W szatni można się przebrać, widzę, jest ponumerowane ładnie. Oho!
Mm.
A jaki w ogóle mamy numer w takim razie?
Oho.
Czy to ktoś zjechał po prostu?
No to to.
Jakaś akcja znowu jest?
Chyba wyzwanie kolejne. Albo nie wiem.
Ja nie słyszę, mam włączone całe dźwięki, także...
Nie, to chyba tylko dlatego, że po drabinie ktoś zjechał.
A nie, to się włącza, jak się otwiera te drzwi.
No dobra.
Tak, tak, tak.
A.
E, myślę, że to tyle w końcu, bo to już tak e, dłużej posiedzieliśmy.
No.
Sporo dłużej. <laughs> Oddział specjalny.
E, dziękujemy za pokazanie e, pracy straży od środka. <laughs> Jak można oddać strój, to też byłoby super. <laughs> Piotrek trochę do tyłu, no tak, no stoi przed szeregiem.
No.
Piotrek. Kac Corrupted. Za nami centralnie, za plecami.